Witam. Dotknąć przeszłości jest niezwykle prosto. Wystarczy krótka wizyta w muzeum. Dotknąć przyszłości nie jest już tak prosto, ale my mamy tę okazję. Jesteśmy w magazynie materiału, który w najbliższym czasie będzie królował na rynku technologii energooszczędnych. Mili Państwo, spieniony poliuretan. Każdy z nas, chcąc tego czy nie chcąc, wiedząc o tym czy nie wiedząc, startuje w wielkim globalnym wyścigu o oszczędność energii. W wyścigu tym peleton tworzą dwaj zawodnicy. To styropian i wełna mineralna. To starzy, wypróbowani zawodnicy. Ale ci zawodnicy już czują na swoich plecach oddech nowego materiału. Tym materiałem jest spieniony poliuretan, nasze Thermano. Zawodnik o wiele bardziej wytrzymały, o wiele bardziej wysportowany, z lepszymi właściwościami. Ze starymi, zmęczonymi już zawodnikami przyjdzie nam się niedługo po prostu pożegnać.